Cześć, witam was w kolejnym odcinku Facetów w Minecrafcie. Ze mną jest dzisiaj tylko Take.
Siema!
No, jesteśmy obaj w tej chwili na Creative Mode i to z tego powodu, że kończymy granie na tej mapie. Po moich problemach z Tak, po moich problemach z komputerem zupdate'owaliśmy Tekkita, kiedy już wszystko wróciło mi w komputerze do działania.
Bo zupdate'owaliśmy sobie serwer Tekkita.
No i pojawiło się parę błędów. Tutaj query było odbudowywane, bo trochę się wysadziło, ale w każdym razie
No tak. Widać od razu już zamianę ID bloków.
no.
Tutaj wcześniej stał w miejscu, gdzie jest Transmutating Table, stał ten chest alchemical.
No nawet nie mogę otworzyć tego Transmutating Table, bo wtedy mi skraszuje Minecrafta.
Gdzie to dziwne, bo od razu grę skraszuje. Od razu grę crashuje. A tutaj stał Crafting Table 2. Teraz jest Crafting Table 3 w ogóle, a to jest jakiś coś dziwne. W każdym razie co jeszcze? No, próbowaliśmy grać trochę na tej wersji, ale no. Było zmieniane rzeczy
Dużo się zmieniło, na przykład, nie wiem, złote rury w tej chwili bardzo mocno przyspieszają itemy. Praktycznie nie da się zauważyć ich drogi przez rury. To jest jedna ze zmian. Jak widać, Chunk Loader Block teraz nie jest fioletowy, tylko jest taki i nazywa się Teleport Tether.
inaczej.
Nie wiem.
O, patrz, mamy widza, patrz, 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 patrz go.
O.
Patrz cwaniaka.
Patrz go. Patrz go. Ja go tam
Ja nie mam miecza.
Patrz, jak mu ukróciłem.
O, ale dobry jesteś.
No, w każdym razie jeszcze pokażemy. O, co jest? Nie mogę wskoczyć, o. Tutaj zaczęliśmy budować tory, aby użyć, tu jeszcze ich nie widać, aby użyć tak zwanego, to się nazywa Anchor Cart bodajże.
Anchor coś.
To jest taki wózek, który ładuje chunk, na którym jest, i 8 chunków dookoła, łącznie 9 chunków, 3 na 3.
O, no tak. No, on miał nam służyć do tego, żeby ropa nam wiecznie płynęła, żebyśmy nie musieli używać tych chunk loaderów.
Tak, tylko właśnie okazało się, że dopiero w nowszej wersji pojawiły się te wózki, z tego powodu też zupdate'owaliśmy Tekkita, no i okazało się, że pojawiło się w ten sposób dużo błędów i największym w sumie bólem... Nie, nie, nie będziemy szli tam do ropy.
No, w ogóle, o, co jeszcze nam... Ropa się nam jeszcze skończyła w tym starym miejscu oczywiście, ale znaleźliśmy już nową, ale...
Tak, ropa się skończyła i przenieśliśmy w inne miejsce. Tam jest wszystko generalnie zrobione i gotowe do użycia, tylko trzeba naprawić pompy pompujące wodę.
Tak. Ale to było największym bólem. Największym bólem było to, co zaraz zobaczycie, a co zaraz Łysy pokaże.
Tak, właśnie to, a to znaczy, że tutaj nic nie ma. To znaczy w nowszej wersji został usunięty mod Forestry.
Forestry.
A dokładniej nie został po prostu jeszcze zupdate'owany, o ile mi się dobrze zdaje, i po prostu go jeszcze w Tekkicie nie ma. Jako że ten tekkit jest pod wersję 1.2.5, co mi się strasznie podoba, bo jak wiecie, bardzo lubię się bawić drewnem, co można zauważyć po domku zbudowanym przeze mnie. Także wręcz jestem ucieszony.
Tak, i oprócz tego jest podwyższony poziom budowania, więc będzie można coś wysokiego zrobić.
I poziom budowania, także od razu obserwatorium chcieliśmy podwyższyć, ale jako że zobaczyliśmy, że wiele rzeczy jest uszkodzonych, które było nam dosyć potrzebne do przeżycia, stwierdziliśmy,
Tak, z innych uszkodzeń to na przykład coś takiego dziwnego się stało z drzwiami.
nie wiem, te drzwi są teraz takie szalone, po prostu nie umiem przez nie przechodzić.
Drzwi są naprawdę crazy door teraz. Nie wiadomo w ogóle, co się z nimi dzieje i o co im chodzi.
Z dobrych informacji to chyba jest tylko to, że baza w Netherze jest nienaruszona.
<laughs> Tak, w Netherze nic się nie zmieniło, ale generalnie będziemy rezygnować z gry na tym save'ie. Wygenerujemy sobie nową mapę, posiedzimy troszkę na trybie Creative i myślę, że uda nam się szybko wrócić do tego, co mieliśmy.
No to łysy, zaprezentuj zawartość skrzynek, to żeby od razu nie było, żeśmy sobie za bardzo przeczytowali.
Tak, pokazuję zawartość skrzynek.
Oczywiście w skrzynkach niektóre są randomowe rzeczy, na przykład Apatite pozmieniał się w tory.
Tak?
Ale będę żygał torami, patrz.
Aha, w te tory?
No, w te tory się pozmieniał.
Co to jest? To jest HS Transition Track. No właśnie, nawet w starej wersji był też taki problem, że nie można było robić w ogóle high speed raili. No w tej chwili widać, że
Znaczy prawdopodobnie można było, ale po prostu nie wiedzieliśmy jak, bo wszystkie recepty w internecie były.
próbowałem 4 receptur i żadna nie działała, więc... No, więc na nowej wersji już działa.
O, w ogóle zobacz ten. W ogóle zobacz, jakieś lampy nam dziwne powrzucało. Patrz.
Co?
Nie wiem, co to w ogóle kurna jest.
Nie, nie wiem, widzę jakieś rubber sheety, jakiś compressed coal ball. A gdzie ty lampy masz?
Wrzuciłem ci je do inwentory. Jakieś kamery to wygląda, lol, to jest dziwne.
A, czekaj, muszę wyłączyć. Switch motor. O tym mówisz.
Jakieś takie dziwne coś.
Switch motor to jest z Railcrafta, o to ci chodzi?
No, a myśmy go nie kraftowali.
To jest przekładnia, no tak, nie craftowaliśmy, to jest przekładnia do torów. Tak, to są rzeczy, które nam tutaj pozostały.
O.
Ja wszystko pokazuję, żeby potem
Coś nam jeszcze wyrzuciło, bo jest wolne miejsce.
nie było, że kłamiemy. Gdzie jest wolne miejsce? Tutaj?
Wolne miejsca tu są, a pamiętam, że tu wszystko było pozajmowane. Wszystko.
O ciup, to nie pamiętam, co tam mogło leżeć.
No też nie wiem.
Chyba że był ponad stack obsydianu po prostu ten drugi.
Nie, bo ja wiesz, że jestem maniakiem wciskania klawisza R, żeby wszystko uporządkować.
Haha. No, poza tym, o, jeszcze tutaj No, tu na przykład na podłodze był, zdaje się, apatite i kiedy ta ruda zniknęła, to są po prostu dziury.
Są dziury po apatajcie.
Tutaj...
Tutaj mieliśmy pokazać w następnym odcinku.
Oj! Skraszowałem sobie Minecrafta. Chwila, zaraz wrócimy, bo skraszowałem. Dobra, jesteśmy już po crashu. O, tutaj kolejna dziura po apatite. Kliknąłem w tą skrzynkę, po prostu to jest zbugowane ID i dlatego mnie od razu skraszowało.
No, mieliśmy to pokazać w następnym odcinku. To są rzeczy z Equivalent Exchange, ja się już zacząłem tym bawić.
Tak, tu leżał Transmutation Table i go wcięło całkiem.
A tu było... Zaraz
A to było coś, co się nazywało...
ci powiem, zaraz ci powiem. To był Energy Collector.
Tak, a to był Energy Collector, nad nim trzeba... No zresztą my to wszystko jeszcze pokażemy.
Postawić źródło światła. No, my to pokażemy już. Już zrobimy jakieś takie porządne miejsce na takie rzeczy.
Tak, jak to działa, kolejne dziury po apatite. Tak, wszystko tutaj porobimy. No tu się akurat nic nie zmieniło. No to tyle, chyba pokazaliśmy większość z tego, co się tu pozmieniało przez ten update.
Tu się niewiele zmieniło.
No, tu raczej nie ma zmian.
Na szczęście to było całe nienaruszone.
<clears throat> Tak, w Netherze też wszystko jest nienaruszone, tam jest wszystko w porządku.
Chyba że tory się pozmieniały, torów nie sprawdzałem w sumie.
Nie, tory się nie zmieniły, bo koło rury leżały tory, więc one się nie zmieniły.
Aż sobie sprawdzę.
W każdym razie to jest mapka po konwertowaniu, ale my możemy, znaczy ja udostępnię mapkę przed konwertowaniem. Jeśli ktoś chciałby sobie pograć na naszej mapce starej, jeszcze na tej starszej wersji, to mogę wszystkie linki udostępnić w opisie do filmiku. Jeśli ktoś chciałby na skonwertowanej mieć mimo wszystko to, co my już zrobiliśmy i po prostu się pobawić z usunięciem tych farm, które są tu zupełnie niepotrzebne, i tak dalej. No jeśli ten, no to najwyżej umieszczę tam wszystko w opisie filmiku, jak to skonwertować i tak dalej. W każdym razie, no po co się teleportujesz, jak ja tu latam?
O, ej, chodź pokażmy jeszcze arenę, którą żeśmy zaczęli budować.
A właśnie, to prowadź. To jeszcze pokażemy ostatnią rzecz, którą zaczęliśmy budować i chcieliśmy zaprezentować w kolejnym odcinku, tylko że robiłem format.
To już skończone, jako że to był dosyć duży mój projekt.
O, już się pojawia.
No. Tam w środku jeszcze niewiele jest. Póki co budowałem tylko...
Ale nie działa teraz przejście, nie?
Działa teraz przejście, czy powinno?
Działa?
A nie, czekaj. No nie działa, nie działa.
No nie działa do końca.
Ale to czekaj, to łatwo, łatwo, zaraz to naprawię, bo to jest łatwo do naprawy akurat.
Jak wiem, że bramki ci się zamieniły ID, nie?
Nie idę, tylko wiesz, one się przekształciły. Teraz powinno działać ok.
No wiem, wiem, że inne ID mają. Działa?
No teraz działa.
No i to jest wejście tutaj by Bambus. O, takie.
To takie mocno nietypowe i nie wiem, czy komukolwiek chciałoby się tego czegoś używać. Fuck. No i szkielet mi stanął na tym.
Szkielety stoją.
Won mi stąd, szkielecie. No, dziękuję.
No, w każdym... Oj, ja tu rozwalam na creative. No, w każdym razie budowaliśmy taką arenę, mieliśmy zamiar ją dość mocno zbudować z różnymi pistonowymi rzeczami, różnymi tam, no...
No, to już zbudujemy na nowej mapce, jak się nam będzie chciało.
Jest trochę pomysłów, no właśnie, ale zrobimy to wszystko na nowej mapie, jeśli już. No mieliśmy pokazać przynajmniej właśnie to, co jest teraz w następnym odcinku, tylko potem pojawił się problem z moim komputerem i musiałem formata zrobić i tak się to skończyło, że w końcu update'owaliśmy serwa i w końcu się przenosimy na nową mapę, no.
Ta, żeby były dżungle, żeby było fajnie.
Gdzieś ty poleciał.
Teraz znając życie pewnie... Nawet mi się wydaje, że gdybyśmy generowali dalszy świat, to mogłoby się okazać, że są problemy z chunkami. W sensie, wiesz, brzydkie takie...
Aha, no tak.
Generator map się chyba totalnie zmienił, o ile mi się dobrze wydaje. To akurat tutaj nie powiem, bo ja po prostu sobie wygenerowałem nową mapkę, jak była zmiana Minecrafta na 1.2, więc tego nie powiem.
Aha.
Natomiast wydaje mi się, że były jakieś problemy, a może i nie.
Ale możliwe, że się zmieniło generowanie, bo jednak się wysokości zmieniły, nie?
No, może być, że się coś pozmieniało. Się te wysokości, przez te wysokości też chcemy pozmieniać, bo wiem, że góry są wyższe na przykład, to też jest fajne.
Tak, czyli
Obserwatorium byśmy wybudowali takie 3 razy większe przynajmniej.
no i odnośnie tego, gdyby ktoś chciał grać na naszym starym save'ie, to co do tych pomp, to trzeba pod nimi zrobić wieczne źródełka, tak żeby one znajdowały się w wiecznych źródełkach wody, bo inaczej może się coś trochę nie działać.
No, wieczne źródełka. Bugować.
No, coś może się zbugować i wszystko podbucha.
Zresztą tu widać, jakie tu są dziwne, dziwne orientacje, kurde, na tej wodzie.
Znaczy,
Nie tylko spowodowane.
system jest działający, trzeba tylko, żeby włączyć to query, jeśli ktoś chce, to trzeba zrobić tak. Po pierwsze, to jest dźwignia ta, którą teraz wskazuję, od włączania obu rafinerii. Jedna rafineria służy do napędzania silników służących do chłodzenia reszty silników, a druga do samego query. No i później trzeba włączyć wszystkie silniki przy pompach po kolei i później można włączyć już samo query, bo wtedy woda jest wpompowywana do silników z query. No tak to generalnie działa, jeśli ktoś by chciał, tylko mówię, że trzeba pod pompami zrobić wieczne źródła, żeby nic się nie rozwaliło, ale poza tym query jest w pełni automatyczne. Jak widać, ono grubo ponad 30 godzin chodziło, nikogo nie było na serwie, dlatego tutaj po środku jest niewykopane, bo wszystkie czanki wokół się generowały, a te po środku się nie wygenerowały. W czasie, kiedy nikogo nie było na serwerze, dlatego query kopał. Nie wiem, czy to będzie w ogóle widać na tym. Jeśli nie będzie widać na nagraniu, no to trudno, ja nic nie poradzę, bo tu nie mam jak oświetlić pod wodą.
Lol, myśmy tu byli nawet. W tych jaskiniach chyba.
Ja tam łaziłem, chyba.
Aha, ty tam łaziłeś.
W każdym razie quarry działało około 20 paru godzin pod rząd i nic się z nim nie działo, cały czas było w pełni zautomatyzowane, cały czas się samo chłodziło i tak dalej, wszystko jest z nim w porządku, tylko mówię, że z tymi pompami, żeby mieć stuprocentową pewność, trzeba zrobić pod nim wieczne źródła. No i to chyba będzie na tyle. My się bierzemy za przenoszenie.
No, my się bierzemy za przenoszenie. Ja jeszcze tylko powiem, że takie quarry było naprawdę bardzo wydajne. Mam tu w Alchemical Bagu mam koło 5 staków, 5-6 staków Irona, bo chyba spaliłem.
Nie, ja ci powiem, liczyłem to quarry, zanim przestało działać, czyli tyle poziomów, co w tej chwili skopało, to jest, nie wiem, może około 20 poziomów, nawet nie 20, z 15 poziomów może, czyli z 1/4 głębokości. I quarry wykopało około 8 staków rudy żelaza, ponad 10 staków kopera, jakieś 16 staków węgla, tego typu rzeczy tam było. No cyny było też około 5 staków, diamentów, do żadnych diamentów się nie dokopało, ale z kobla, dirtu i tak dalej wrzucających się do Alchemical Chesta z tym artefaktem było około 10 diamentów, myślę, łącznie. No i oprócz tego masę wykopało rzeczy typu jakiś apatite i tak dalej, jeśli ktoś potrzebuje.
No, Apatite'a nam wykopało chyba 5-6 staków. Wszystko wrzuciliśmy na scrapa, bo niestety Apatite do wielu rzeczy nie jest przydatny oprócz Forestry'a. No.
Tak, z apatite robi się tylko fertilizer i jego się używa do robienia humusu. No w tej chwili, jak widzieliście, już nawet humusu nie ma, tam są tylko bloki piasku na tej farmie, bo w ogóle blok humusu został usunięty. No więc my się będziemy przenosić i wszystko jakoś zorganizujemy sobie na nowej mapie. Porobimy farmy w półautomatyczny albo w sposób całkiem inny, może z użyciem innych modów jakoś damy radę.
Myślę, że porobimy takie bardziej typowo minecraftowo, wiesz, w stylu z pistonami czy coś takiego. No to akurat.
No właśnie, bardziej takie systemy będziemy w tej chwili robić, skoro nie ma Forestry'a.
A najwyżej później ogarniemy, czy w jakichś modach nie ma jakichś bloków, które mogłyby nam pomóc w większej automatyzacji. Na pewno będziemy korzystać z timerów.
No, dokładnie.
Na pewno będziemy korzystać z timerów, żeby szybciej po prostu w mniejszej objętości miejsca zarządzać na przykład ścinaniem trzciny cukrowej. Bo jak wiecie, jest opcja, żeby pistonami ją ścinać, a na pewno timerem wyczaimy jakiś taki czas, po którym większość z niej się urośnie.
No to nie ma konieczności nawet, po prostu można, żeby pistony nawet jak nic nie ma, się włączały, nie?
No i...
To nie jest problem.
No tak, no.
Tu jak coś jest oznaczenie, gdzie jest... Co to jest, jaskinia jakaś, tak?
To była jaskinia, myśmy tam kopali z Kulem poza odcinkiem i Kul po prostu się wykopał w górę i zaznaczył sobie.
Mhm. Albo generalnie jeszcze też, jeśli ktoś chce, to może sobie zanurkować. Quarry odkryło kilka chyba 2 czy 3 podziemne kaniony i tak dalej, więc tam jest masa surowców wokół quarry, do których można się dostać. No, więc wszystko będzie w opisie filmiku i my się żegnamy i za jakiś czas się przywitamy z wami już na nowej mapie z nowymi, z od nowa wybudowaniem się i tak dalej, jak już będziemy w stanie, że tak powiem, żyć tak jak w tej chwili w tym Minecrafcie.
No. Tak, na bogato, yeah.
No, jak już wrócimy do swojego bogactwa. No, to ode mnie na razie, nie wiem, gdzie ty jesteś, tejkustejku.
Ja... Gdzie ty jesteś?
Ja już koło domku.
Where are you? No to ja tam się do ciebie tepnę.
Ja sobie tak latałem.
O, tepnę się. P, take.
A, i jeszcze co do zmian w najnowszej wersji, to usunięto komendy standardowe Bukkita, czyli to są tam rozszerzenia zwykłych komend serwera i na przykład nie ma już komend typu ukośnik spawn, czy ukośnik warp, ukośnik set spawn, ukośnik set warp i tak dalej.
Gallareton.
Wgrywamy sobie osobnego plugina do warpów.
Znaczy na razie graliśmy na warpy, o spawnie to się jeszcze pomyśli. Mimo wszystko spawn też, jak znajdziemy jakieś dobre miejsce, to warto dać sobie spawn, bo jak wiecie, my to sobie rozwalamy łóżka, zabijamy się non stop, także jest śmiesznie, ale nie do końca jak jest spawn nieustawiony.
No, dlatego... No właśnie, dlatego my to jeszcze wszystko zrobimy, więc do następnego odcinka może być powiedzmy z tydzień potrwać i tak dalej. No ten już też wychodzi po prawie tygodniu. Więc no.
No, ale to wiesz, Łysy miał problemy, to...
Tak, ja miałem problemy. Dobra, to w takim razie na razie wszystkim.
Siema.